Smakuje jak niebo, jest słodki i niebanalny. No i można go wcinać bez krzty wyrzutów sumienia. Jego bazą jest awokado. Ale jak wybrać to idealne awokado do deseru? Sprawdzamy ogonek. Wystarczy go delikatnie wcisnąć. Jeżeli łatwo wchodzi, znaczy się, że mamy owoc idealny. Żeby nie ściemniało, z wierzchu pokrywamy sokiem z cytryny. Wtedy powietrze nie dostanie się do środka i awokado zostanie super zielone. Do naszego deseru będą potrzebne nam dwie sztuki. Możemy bardzo łatwo środek wyciągnąć za pomocą łyżeczki. Do deseru dodamy banana, do tego kakao, żeby deser był bardziej czekoladowy. Teraz pora na miód gryczany. Miodu nie za dużo, ponieważ dodaliśmy już banany i orzechy laskowe. Bardzo łatwym trikiem, by szybko pozbyć się skórki, jest uprażenie orzechów w piekarniku na blaszce. O! Uprażone orzechy wysypuję na ściereczkę. Przykrywam je i pocieram. W moździerzu utłukę je nieco i ucieram na miał. Blenduję wszystkie składniki na gładką masę. Przekładam ją do kokilek. Ale pachnie kakao! Po czterdziestu pięciu minutach deser jest gotowy. Wspaniały, zdrowy deser na zewnątrz zmrożony, a w środku lejący.